Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
W tym odcinku będzie trochę wieści dobrych i trochę złych. Złych, bo za filmy i seriale znów przyjdzie więcej płacić. Dobrych, bo podobno będą warte swojej ceny. Największa na świecie filmowa platforma rozrywkowa notuje właśnie historyczne wyniki i to pomimo, że konsumenci z powodu drożyzny wciąż trzymają się za kieszenie. Ogłasza podwyżki i oświadcza, że niczego się nie boi, bo ma plan i wyda rekordowe pieniądze na swoje filmy. Powiemy, co było i co ma być dla Netflixa lokomotywą, o fermencie w fabryce snów oraz o tym, dlaczego żyje w nas nadzieja, że z tego wszystkiego nie wyjdzie zegar z kukułką. To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! A tę historię zaczniemy od końca, czyli od podwyżki, bo globalny pionier masowej usługi wideo na życzenie znów podnosi ceny. Na razie w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Portugalii i Argentynie, ale doświadczenie uczy, że po pierwszych punktowych geograficznie podwyżkach idą podwyżki powszechne. Czekamy więc na informację, kiedy ceny wzrosną w Europie, a na razie powiemy, o ile więcej zapłacą Amerykanie. Cena abonamentów z reklamami rośnie o dolara, opłaty za usługę bez reklam o $2, czyli około 8-9 zł. Netflix ogłosił nowy cennik w dniu, w którym chwalił się swoim sukcesem, bo usługa dostarczania wideo na żądanie po ostatnich chudszych latach i wielkiej wojnie cenowej ma się dobrze, a nawet bardzo dobrze. I dlatego może bez obawy o odwrót widowni ogłaszać kolejne podwyżki. Netflix ostatnio podnosił ceny 3 i 2 lata temu i miał wielu naśladowców, bo swoje cenniki zmienili też inni globalni gracze, w tym Disney+, Max czy popularny za oceanem Peacock. I teraz o skali streamingowych sukcesów oraz o ich źródłach, a potem o związkach ze sportem. Netflix zaliczył rewelacyjną końcówkę roku. W ostatnim kwartale liczba subskrybentów przekroczyła 300 milionów, czyli więcej niż przed pandemią, gdy platforma notowała systematyczne wzrosty, by osiągnąć spektakularny sukces w czasie globalnych lockdownów. Dla milionów zamkniętych w domach streaming stał się jedną z niewielu form spędzania wolnego czasu Liczba płacących rosła więc lawinowo, a analitycy przewidywali dla branży systematyczny rozwój. Zmienili zdanie, gdy po największych sukcesach serwisy streamingowe zaczęły zaliczać pierwsze porażki, a liczba subskrybentów najpierw przestała rosnąć, a potem zaczęła spadać. Światowi giganci rzucili więc do boju swoich najlepszych marketerów, zablokowali dzielenie haseł, wprowadzili limity ekranów i po raz pierwszy znacząco podnieśli ceny. Kto nie chciał płacić więcej, musiał zgodzić się na wersję z reklamami. Podwyżki tłumaczyli rosnącymi kosztami, w tym kosztami produkcji filmowych, bo podrożało wszystko, od biletów lotniczych dla ekip począwszy, na farbie do malowania dekoracji skończywszy, nie mówiąc o rachunkach za prąd i paliwo. Wszyscy zgodnie obiecywali swojej widowni więcej wybitnych treści, czyli tak zwanego kontentu. Na plany filmowe wysyłali najlepszych artystów, zakontraktowali najlepsze fabularne pomysły i wynajęli najwybitniejszych ekspertów do spraw efektów specjalnych. Nie do końca się to udało, bo po odpływie widowni branżę dotknęły nowe plagi. Po pierwsze, strajk aktorów i scenarzystów, który w Hollywood zatrzymał pracę na miesiące. I po drugie, niszowe wcześniej zjawisko cyfrowych wędrówek. Z oszczędności klienci postanowili migrować między serwisami. Usługę kupowali na miesiąc, dwa, by obejrzeć wybrane pozycje. Potem zmieniali dostawcę rozrywki. Wszystko to w świecie szalonej drożyzny, gdy w portfelach zaczynało brakować gotówki na zbytki, a w życiu czasu na oglądanie. W tej sytuacji giganci VOD zostali chwilowo zmuszeni porzucić myśl o kolejnych podwyżkach i postawić na innego konia. I ten koń dowiózł Netflixowi historyczny sukces. Najpierw o samym sukcesie, czyli o wzroście liczby subskrybentów i to aż o 19 milionów, co znaczy, że w ostatnim kwartale poprzedniego roku Netflix przebił poziom 300 milionów płacących. To więcej niż w czasie pandemii, czyli, jak już wiecie, czasach największego powodzenia platform streamingowych i najwięcej w historii firmy. I to ostatni już raz, gdy firma będzie podawać dane o liczbie subskrypcji, bo ważniejsze jest dla niej nie to, ilu jest subskrybentów, ale to, ile na nich zarabia i dlatego podnosi ceny, twierdząc przy okazji, że strachu przed odpływem widowni nie odczuwa, bo ma na tyle atrakcyjną ofertę, że nie sposób jej porzucić.
I nie chodzi wyłącznie o wielkie widowiska sportowe, jak walki bokserskie na żywo w gwiazdorskiej obsadzie, które pobiły ostatnio rekordy oglądalności na platformie, czy bożonarodzeniowy mecz futbolu amerykańskiego, który miał na Netflixie większą grupę fanów niż program tradycyjnej telewizji. Był to zresztą pierwszy raz, gdy internetowe serwisy rozrywkowe oglądało więcej widzów niż telewizję naziemną i kablową razem wzięte. Bo są też ambicje artystyczne, na przykład zapowiedź wielkiej produkcji przenoszącej na ekran opowieści z Narnii. Autorką będzie Greta Gerwig, reżyserka obsypanej nagrodami Barbie. Gerwig postawiła na swoim i wymusiła premierę kinową w sieci IMAX jeszcze przed publikacją w serwisie cyfrowym. Taka taktyka, w której hit Netflixa ukazuje się najpierw w kinie, a dopiero potem w internecie, ma wywołać dodatkowe zainteresowanie miłośników spektakularnej rozrywki i koniec końców służyć interesom platformy. Ale jest też zapowiedź wielkich premier, w tym kontynuacji głośnych międzynarodowych hitów jak Stranger Things, Wednesday czy Ginny and Georgia. I na koniec zapowiedź rekordowego budżetu na produkcję. Firma chce wydać w Hollywood w tym roku więcej niż w ubiegłym, który już był rekordowy, bo najwięksi filmowi producenci zostawili w fabryce snów największą gotówkę w historii. I tu na chwilę zatrzymamy się w samym Hollywood, które znów ma być wielkie, ale nie dzięki gigantycznym wydatkom na stworzenie treści filmowych, ale dzięki nowemu prezydentowi. Donald Trump postanowił naprawić amerykański przemysł filmowy. W Hollywood ma nastać złoty wiek, zresztą ten sam, który Trump zapowiada dla całych Stanów Zjednoczonych. Zapowiedź uczynienia amerykańskiej branży filmowej potężniejszej niż kiedykolwiek padła na kilka dni przed zaprzysiężeniem nowego prezydenta i tydzień po katastrofalnych w skutkach pożarach w Los Angeles. Pożarach, które jedną część biznesu zatrzymały całkowicie, a inną znacznie spowolniły. W tych dramatycznych okolicznościach amerykański rząd z pomocą Sylwestra Stallona i Mela Gibsona chce, by Hollywood znów błyszczało najjaśniej na świecie. Nie mówi tylko, jak dokładnie zamierza to robić i czy zamierza iść pod rękę z filmowymi potentatami, czy ruszyć dokładnie w poprzek.
Na koniec puenta i cytat z jednego z bohaterów Orsona Wellesa. Cytat dotyczy twórczego fermentu i brzmi mniej więcej tak. Pod rządami Borgiów we Włoszech przez 3 dekady panował terror, zdrada, a krew lała się strumieniami. Ale to właśnie wtedy Włochy wydały na świat Michała Anioła, Leonarda da Vinci i Renesans. W Szwajcarii od pół wieku rządzi miłość i demokracja. I co z tego przyszło? Przyszedł zegar z kukułką. O najbliższej przyszłości globalnego rynku rozrywki można powiedzieć jedno: spokoju nie będzie. Nie powinno zatem być, z całym szacunkiem dla szwajcarskich zegarmistrzów, zegara z kukułką, czego sobie i wam jako odbiorcom rozrywki serdecznie życzymy. Podcast przygotowała Anna Augustyn, a przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.